Dawno, dawno temu,
Pod górą Marcina,
Gdzie wokół polany szumiała tarnina.
gdzie płynęły rzeki, Dunajec i Biała, niewielka mieścina, Tarnów powstawała.
A że brak fachowców w mieście odczuwano, murarzy po całej Galicji szukano.
Rodzimy Bakałarz, Zbyszko, nie z Bogdańca, zaczął uczyć młodzież fachu budowlańca.
Pamiętacie, chłopy, kupa cegły stała. Do roboty chętnych grupa się zebrała. Zapytali chłopca.
Ociec, brać?
Ojciec, A on na to.
Brać, brać, tylko tę niechropowatą.
Ociec, ale siła ich!
Krzyknęli ukradkiem.
Zaprawy ci u nas zawsze pod dostatkiem.
Pierwszym dyrektorem był pan Karol Gierat.
Po nim władzę objął pan Henryk Magiera.
Ach, jakie to były rozbudowy czasy. Pozwólcie, że sięgnę do ówczesnej prasy. Gazety strzelały tymi tytułami: Brawo chłopcy, szkołę zbudujemy sami!
W 66. sztandar nam wręczono, a rok później nazwę szkoły zamieniono. I ta nowa nazwa, nowy szlak wytycza. Była szkoła rzemiosł. Będzie zasadnicza.
Popatrz, jaka ładna, popatrz, jaka śliczna, odsłonięta nasza sala gimnastyczna. Dziś styl augustiański albo siedlikowski, lecz wciąż się nazywa Pałac Prymakowski.
Po 10 latach za pana Łabędzia znów kolejna zmiana nazwy szkoły będzie. Ustaliło grono z kuratorium wespół, że nie będzie szkoły, ale cały zespół.
Gdy minął już w szkole czas piętnastolecia, nastały rządy dyrektora Kmiecia. Chociaż marszczył czoło, dolną wargą ruszał, to zawsze pan Stefan był jak człowiek dusza.
Rok 80., trudny polityczny, rodzą się protesty, postulaty liczne, więc nauczyciele, by był święty spokój, swój nauczycielski otrzymali pokój.
By zaś młodzież szkolną nie gryzła nerwica, otwarta została nowiutka świetlica.
A gdy szkołą rządził pan Antoni Fikus, chłopcom wpadł do głowy niecodzienny psikus. Do dyrekcji zatem numer wykręcili, zgłaszając, że w szkole bombę podłożyli.
Ależ była akcja, ależ się podziało. Strażacy, policja, wojsko przyjechało. Przyjechała także na sygnale RK. To była prawdziwie bombowa bumerka.
A warsztaty szkolne czemu nikt nie chwali?
Kazimierze Wielc nimi kierowali. Najpierw pan Pustelnik, później pan Ślusarczyk o pracę dla uczniów na budowach walczył.
A dziś na froncie roku do piwnic pod dach dowodzi i walczy pan kierownik Stach.
Pan dyrektor, Ciecior, postawny i duży, przez lat kilka dobrze naszej szkole służył.
Pan dyrektor Kozik też rządził przez chwilę.
Chyba ze 2 lata, jeśli się nie mylę.
A pan Ludwik Chruściel niezłym jest junakiem. W naszej szkole lat 14 z hakiem.
Zmieniają się władze i na kontach stan, a w Ludwikolandii na razie bez zmian.